Podałeś przykład z Robertem Fico. On się nie spotykał bezpośrednio przed spotkaniem z Karolem Nawrockim, z Putinem.
Czyli nadal mówimy o symbolice tylko, a nie o realnych interesach.
Nie tylko o symbolice.
No tak, no bo mówisz tutaj o kwestia terminu spotkania jest istotna.
Jest istotna.
No to jest nadal symbol.
Nie tylko symbol. To jest,
Za 2 tygodnie jest szczyt Rady Europejskiej i przyjedzie na niego Viktor Orban i to będzie 3 tygodnie po spotkaniu z Putinem.
gdzie spotkają się wszyscy. Gdzie spotkają się wszyscy.
To kiedy jest ta granica, kiedy można się spotykać z Putinem i później z tobą, czy...
Granica polega na tym, że Polska nie może dawać instrumentalnie się wykorzystywać czy to Friedrichowi Merzowi, czy to Wiktorowi Orbanowi.
Ale od samego faktu spotkania do instrumentalnego wykorzystywania jest jeszcze bardzo daleka droga.
W tym przypadku tak. Moim zdaniem było to instrumentalne traktowanie.
Każde spotkanie, które nawet jest umówione, które jest już zaplanowane, zorganizowane, przeprowadzić na własnych warunkach, czego najlepszym dowodem w tym mijającym roku był Donald Trump i Wołodymyr Zełenski w gabinecie owalnym.